Siemano, witam wszystkich serdecznie. Polska, Chorwacja, dzisiaj przed nami wielkie meczycho. No i wiesz, wreszcie jest rozwiązanie promocji Polska-Chorwacja ze strony tutaj Superbeta. sześć stówek, no jest to kawał tutaj pieniądza, że tak brzydko tutaj powiem. No i jest to jedna z dwóch okazji, w których tutaj Superbet właśnie e, aż taką wielką bombę przygotowuje. Jest to oczywiście Liga Mistrzów e, i właśnie mecze Polski. Dzisiaj gramy z Chorwacją, dlatego można tutaj sześć stówek zgarnąć za e, gola Polski. Już, to, już tutaj tłumaczę, o co chodzi. Jest to oczywiście opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają. Więc jeżeli tutaj zainteresowała Cię ta promocja, to możesz założyć konto z naszego linku, który będzie się znajdował w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Po założeniu konta warto je od razu zweryfikować, masz tutaj ten problem z głowy. I druga kwestia, zaznaczenie zgód marketingowych. Tutaj trzeba ten kwadracik oczywiście zaznaczyć, bo bez tego nie będą wlatywały żadne bonusy. Jest to dupochronka ze strony bukmacherów, także sprawdzajcie, czy macie to zaznaczone. Kolejnym krokiem jest depozyt, jeden pierwszy depozyt na pięć dyszek. Wtedy jest się zapisanym do promocji na mecz Polska-Chorwacja. Warto tutaj pamiętać, że Superbet jeszcze pierwszy depozyt podwaja do dwóch stów, także jak ktoś chce maksymalnie sobie wykorzystać, można tutaj dwie stówki wpłacić, tyle samo wtedy wleci we freebecie. No i jeszcze za wpłatę minimum pięć dyszek wlatuje ekskluzywny freebet trzydzieści pięć ziko za założenie konta właśnie z naszego linku. No ale dobra, przyjmując, że wpłaciłeś pięć dyszek, jesteś zapisany do promocji na mecz Polska-Chorwacja. Kolejny krok to zagranie kuponu solo na to, że Polska strzeli gola z salda depozytowego. Tutaj jak już wlatuje freebet, to trzeba zobaczyć, czy ten kwadracik z freebetem jest zaznaczony. Jeżeli jest zaznaczony, odznaczać, żeby tutaj brało kasę z depozytu. Dwójeczka na kuponie, na kuponie jedno zdarzenie, gol Polski i tyle. Później kibicujesz oczywiście Polsce, jeżeli strzelimy gola, to w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin wlatuje na twoje konto aż sześć stów bonusu. No tak jak mówiłem, jest to właśnie bonus do trzykrotnego obrotu po kursie jeden dziewięćdziesiąt jeden. Na szczęście ten obrót nie jest jakoś tutaj wyśrubowany. No i tak jak tutaj już wspominałem, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie znajdował się link. Lecimy jeszcze z konkursem, dyszka będzie do zgarnięcia. No i zasady tutaj jak zawsze takie same, czyli łapa w górę, weź zobacz, czy masz klikniętą, subskrypcja, sprawdź, czy masz klikniętą. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Polską a Chorwacją. No niech już będzie, nie? E, typujecie do godziny dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. Wczoraj Nikolauz trafił swój kupon, już się bałem, że nic nie wejdzie, ale tutaj Nikolauz na szczęście ogarnął temat i dzisiaj, jakby nie patrzeć, leci po trzeci kupon z rzędu. Już mnie tam skuba od dołu, bo już tutaj mało punkcików jest różnicy między nami. Generalnie podzieliliśmy się tutaj na dwa obozy. Ja z Nikolausem jesteśmy na górze, a Berbelucha z T N W G W zamykają tutaj mocno stawkę. No to jest Ciężki, ciężki miesiąc. Skoro Nikolauz wczoraj trafił, to zaczniemy sobie dzisiaj od kuponu właśnie jego. Polska, Chorwacja poniżej trzy i pół gola w meczu, powyżej dwóch i pół kartek w meczu i poniżej dwanaście i pół rzutów rożnych. No te underki tutaj mnie troszkę odstraszają, wiadomo, są wysokie, zaporowe, ale to dalej są undery, to dalej jest nerwówka do końca spotkania, szczególnie te poniżej trzy i pół gola. No wcale się bym tutaj nie zdziwił, jakby był podobny wynik jak w meczu z Portugalią, ale mam nadzieję, że tutaj oczywiście ja się mylę w tym przypadku. I Kolumbia, Chile. Kolumbia ma tutaj po prostu wykonać więcej rzutów rożnych. Zaczniemy sobie później, polecimy sobie alfabetycznie, tutaj jeszcze na Niko-, kupon Nikolauza dwa trzydzieści dziewięć kursiwo. Berbelucha będzie następny, Litwa, Rumunia, po prostu tutaj grane na Rumunię. Rumunia, bardzo fajnie, bardzo fajnie oni tutaj grają. Czy ja ich z kimś pomyliłem? Zaraz sobie tutaj się wesprze flash scorem. Nie, no oni tutaj bardzo fajnie grają, z Cyprem wygrali, zresztą ja tutaj stawiałem wtedy na ich zwycięstwo. Irlandia Północna z Bułgarią na zwycięstwo Irlandii Północnej i Szwajcaria, Dania powyżej półtora gola po kursie jeden czterdzieści siedem. No już tutaj któryś raz jest polowane na powyżej półtora gola po takim kursie, no z różnym skutkiem to tu wcześniej bywało, oby dzisiaj dopełniło ten kupon cały tutaj na zielono. cztery czterdzieści sześć wyszło, wyszło łącznie. No i dobra, ja tutaj będę następny. Polska, Chorwacja. Polska strzeli gola i powyżej trzy i pół kartek w meczu. No wydaje mi się, że skoro tutaj chłopaki mówią, że bierzemy rewanż na Chorwacji, to tą bramkę jedną co najmniej tutaj strzelą. O kartki raczej bym się tutaj nie bał, bo myślę, że będzie to mecz walki, tak jak w, w pierwszym spotkaniu w, właśnie w, w Chorwacji. Oni chyba w, w Osijeku grali. No i dodatkowo tutaj jeszcze Alejandro Hernandez jest sędzią, także idealnie tutaj pod karteczki. Generalnie bardzo się zdziwiłem, wczoraj sobie tutaj te kartki patrzyłem, to rzeczywiście w tych upudrowanych towarzyskich całkiem sporo kartek jest, także gdzieś tutaj się ta tendencja troszkę zmieniła. No i Irlandia Północna z Bułgarią, ja tutaj z kolei idę w kartki, jak zobaczyłem poprzednie spotkanie, szczególnie Bułgarii z Luksemburgiem, jak się tam cieli. No i tutaj jeszcze punkcik różnicy jest pomiędzy dwiema ekipami. Wydaje mi się, że tutaj te karteczki będą w porządku. Jedyny minus, jeśli chodzi o te kartki, to tutaj akurat jest sędzia dosyć underowy, no ale myślę, że tyle argumentów im piłkarze tutaj dostarczą. No i T N W G W będzie na końcu, T N W G W się wkurwił i pięć zero dwa tutaj kursiwo przygotował. Szkocja, Portugalia, Portugalia strzeli co najmniej dwie bramki, Portugalia wykona co najmniej trzy rzuty rożne. No te sklejki nie idą, ale tutaj konsekwentnie dalej, kurde, T N W G W liczy na to, że w końcu się uda. Polska, Chorwacja powyżej półtora gola w meczu i Polska wykona co najmniej trzy rzuty rożne. Spoko, mi się to podoba bardziej niż tutaj ta Portugalia, bo tutaj nie no, w sumie ta Portugalia też jest spoko. E, oby tutaj <laughs> było dobrze. I Litwa z Rumunią. E, Rumunia ma strzelić co najmniej dwie bramki. No, to, tak jak mówiłem, Rumunia jest tutaj nakręcona na tą Ligę Narodów. Grają z Litwą, no to czemu miałoby to nie być? Tak jak mówiłem, pięć zero dwa tutaj jest. No trzymam kciuki, trzymam kciuki, bo dzisiaj No fajne są te sklejki, nie? W końcu tutaj wszystkie sklejki mi się podobają. Obym tylko Bazyla nie rzucił. Dzięki piękne, mamy tutaj cały przegląd zrobiony. Dzisiaj najprawdopodobniej w okolicach godziny piętnastej będzie odpalany live'ik, także zapraszam serdecznie. Tymczasem miłego dnia życzę się, maczy sielo.